Pogrążona w żałobie Magdalena Stępień pokazała niewidziane wcześniej nagrania z synem Oliwierem. Internauci mogli usłyszeć, jak chłopiec mówi do niej mama. Jestem wdzięczna za to bezcenne słowo, pisze Stępień. Po prawie tygodniowej przerwie od mediów społecznościowych Magdalena Stępień wróciła w niedzielę na Instagram. Tym razem pogrążona w żałobie mama zmarłego niedawno Oliwierka podzieliła się z internautami niepublikowanymi wcześniej zdjęciami i nagraniami synka. Publikacji towarzyszył poruszający wpis. Stępień przede wszystkim wyraziła wdzięczność za instagramowych fanów, którzy okazali się dla niej ogromnym wsparciem w najgorszych chwilach. Bardzo wam dziękuję za wszelkie komentarze, wiadomości i wsparcie, które pojawiło się tutaj za każdym razem, gdy zdecydowałam się do was odezwać. Nawet nie wyobrażacie sobie, ile to dla mnie znaczy i jak bardzo jestem wam wdzięczna, że wspieraliście Oliwierka od początku jego drogi, a teraz zostaliście tutaj ze mną i całą miłość do niego przenosicie w troskę o mnie. Stępień wspomina dalej, że już w trakcie ciąży musiała z oczywistych względów zmagać się z ogromnym stresem. O był cudowny chłopiec, który teraz jest najpiękniejszym aniołkiem. Czuję jego obecność codziennie. Od początku nie mieliśmy łatwo, już pod moim sercem Oliwier miał dużo stresu i nie potrafię sobie tego wybaczyć, jednak staram się nie zapomnieć, że miał w swoim otoczeniu tak wspaniałych ludzi. Staram się widzieć też te dobre momenty i to, jak w krótkim czasie jego życia pokazałam mu tak wiele i dałam ogromne pokłady miłości. Zresztą nie tylko ja, kochała go cała Polska. Zawsze mówiłam, Oliwierku, walcz. Wszyscy tak bardzo się o ciebie modlimy. Dziś Oliwier skończyłby 15 miesięcy. Mój duży kochany chłopiec, dziś zapalam mu lampkę i dziękuję za to, że teraz on jest moim aniołkiem stróżem, czytamy pod zdjęciem uśmiechającego się Oliwierka ułożonego w wózku.
Magda podzieliła się przy okazji nagraniem, na którym wyraźnie słychać, jak Oliwier nazywa ją mamą. Jestem wdzięczna, że pomimo choroby, z którą tak dzielnie walczył, usłyszałam to bezcenne słowo, głosi podpis pod nagraniem. Na profilu Stępień pojawiło się również zdjęcie grobu Oliwiera. Ten ból w sercu. On jest niewyobrażalny. Czekaj tam na mnie, synku, podpisała fotografię Stępień.